Dziękuję bardzo. To zanim puścicie panowie moją prezentację, to chciałam tylko powiedzieć, moi drodzy, że już był taki duet prowadzących, gdzie różnili się panowie wzrostem i ten niższy został marszałkiem Sejmu. Także wiecie, <laughs> Sławku, słuchaj, no, wróżę ci tutaj, prawda, świetlaną karierę. I on też się charakteryzuje takim swoistym poczuciem humoru, prawda, nasz pan marszałek.
Tak źle mi życzysz, nie?
Nie no, gdzie źle ci życzę. Ja bym chciała oglądać rolki z tobą na przykład, jak mówisz, że obelgi zmieszczą się w twym sercu wszystkie, prawda? Taki inteligentny, inteligentny żart. Sławku, bardzo dziękuję za zapowiedź. Ja tylko powiem, że to jest już moja druga PechaKucha, także dziękuję bardzo za zaproszenie. Pierwsza była ojojoj i jeszcze trochę przed pandemią i byłam w innym stanie. <laughs> I opowiem wam dzisiaj, moi drodzy, o śpiewaniu i zaproszę was też na koncert, więc już zdradzam puentę mojej prezentacji. Natomiast jeszcze taki żarcik, żeby was troszeczkę jeszcze rozbawić. W zeszłym roku był pierwszy koncert, który współorganizowałam, prowadziłam, na którym śpiewałam. I podczas prowadzenia zazwyczaj nie przygotowuję sobie tej konferencjerki takiej, wiecie, od A do Z napisanej, zazwyczaj jest to takie flow, więc dzisiejsza prezentacja też to są tylko zdjęcia, ja będę wam opowiadać wszystko to, co gdzieś tutaj w sercu gra. Natomiast opowiadałam i prowadziłam ten koncert, a na tym koncercie śpiewa kilka różnych zespołów wokalnych kobiecych, w tym zespół wokalny ze szpitala ginekologicznego składający się z położnych, pracownic szpitala, lekarek. No i opowiadałam o tym, że dziewczyny tak reklamują, że przyjmują śpiewająco porody. No i w tym roku sobie, że tak powiem, <laughs> wykrakałam sobie. Więc jak mnie koleżanka zapytała, inna z kolei, jak ty w 7. miesiącu ciąży poprowadzisz ten koncert? Przecież jak ty, co ty zrobisz, jak zaczniesz rodzić? Ja mówię, spokojnie, będą na sali położnej lekarze z ginekologicznego szpitala. Dobrze, to zaczynamy, moi drodzy. <clears throat> Śpiewać każdy może, o pasji, przyjaźni nie tylko. Ja mam takie drugie rozwinięcie, że śpiewać każdy może, nie każdy powinien, ale to taki żarcik. Oczywiście, że każdy powinien, ponieważ śpiewanie to jest rzecz bardzo uwalniająca, bardzo pomagająca i wspierająca. I ja dzisiaj opowiem o tym, jak połączyła, jak to śpiewanie i ta pasja do śpiewania i do muzyki połączyła 8 zupełnie różnych kobiet, które zaczęły śpiewać przed pandemią. W trakcie pandemii bardzo mocno się tego śpiewania kurczowo trzymały, żeby robić coś więcej niż siedzenie w domu. No i później połączyła nas dzięki temu też ogromna przyjaźń. Tu chyba jeden slajd był pominięty, bo jak to się wszystko u mnie zaczęło, bo było moje zdjęcie z dzieciństwa, gdzie śpiewałam do kabla. Nie wiem, panowie, bo przeskoczyło? A daj następny slajd. <laughs> Nie, nie, bo w ogóle był tylko tytułowy slajd. No dobrze, lećmy dalej. <laughs> Jest tylko ten?
A następny? O nie, dobra, to mógł gdzieś uciec. Bo chciałam Wam pokazać, jak to się wszystko, że tak powiem, zadziało u mnie, że zaczęłam jako małe dziecko, rodzina się śmieje ze mnie, że urodziłam się z mikrofonem w ręce, natomiast tak świadomie zaczęłam śpiewać jako czterolatka, więc nie powiem, ile to już lat na scenie, <laughs> nie zdradzę tego, natomiast oprócz tego, że śpiewam, jeszcze zajmuję się konferencjerką, czyli prowadzeniem profesjonalnym imprez od A do Z, koncerty, gale, różnego rodzaju rozdania nagród, imprezy. No i tutaj miałam przyjemność na tamtym zdjęciu prowadzić jedno z takich większych wydarzeń dla Urzędu Wojewódzkiego. Babskie Vocalove to jest taki pierwszy projekt muzyczny, który tak naprawdę na serio zaczął nas wszystkie łączyć. Nie wiem, czy kojarzycie, być może niektórzy z Was kojarzą, jakiś czas temu, było 2 lata temu, nagrałyśmy cover piosenki Wody mi daj zespołu Kwiat Jabłoni i nagrałyśmy na wyspie Bolko teledysk do tego utworu, właśnie w takim słowiańskim klimacie. I te wszystkie dziewczyny, które tutaj widzicie na zdjęciach, to jest te właśnie 8 kobiet, które połączyła pasja i miłość do muzyki. To już jest takie nasze kultowe zdjęcie, które zdobi wiele plakatów informujących właśnie o naszych jakichś inicjatywach i koncertach. Więc ten teledysk jest do obejrzenia na platformie YouTube, do czego Was bardzo gorąco zachęcam. Więc zaczęłyśmy się spotykać przed pandemią, potem zastała nas pandemia, więc łączyłyśmy się na Zoomie. To wszystko prowadzi dla nas Magda Wójcik-Gugulska w swoim MsGugu Studio. No i tutaj Paulinę możecie kojarzyć, bo Paulina była na ostatniej Peczakczy ze swoją prelekcją. Więc jest Paulina, Paulina, Ania, Kinga, no ja jestem, jest Karolina, jest Gosia, jest Madzia. No i nas wszystkie połączyło śpiewania, każda z nas robi zupełnie inne rzeczy, zupełnie z innych środowisk się wywodzimy, więc to tylko pokazuje, że muzyka i ta pasja i miłość do muzyki łączy. W tej chwili jesteśmy takim naprawdę zgranym gronem wokalistek i przyjaciółek. Tworzymy właśnie projekt Babskie Vocalove i w zeszłym roku miałyśmy możliwość wystąpić na pierwszym koncercie Kobiety Kobietom, o którym chciałam Wam też opowiedzieć, który się odbędzie już za 2 tygodnie, niecałe, bo 29 lutego w taki wyjątkowy dzień, który zdarza się raz na 4 lata, w Narodowym Centrum Polskiej Piosenki będziemy miały przyjemność dla Was zaśpiewać. Wstęp jest wolny, koncert jest charytatywny, ponieważ będziemy śpiewać na rzecz Stowarzyszenia imienia doktora Wojciecha Grzywny, na rzecz OJOM-u Dziecięcego w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym w Opolu. Tak jak wspominałam, pracujemy również nad nagraniami, więc pracujemy w profesjonalnym studiu nagraniowym, nagrywamy covery różnych piosenek. Tutaj akurat Pracujemy nad najnowszym utworem. Będzie to też cover piosenki, tym razem po angielsku. Panowie, jakby chciałam wam też powiedzieć, żebyście nie ufali kobietom, jak się malują, prawda? Bo tutaj chciałam wam pokazać w ten sposób, że jakby scena też wymaga pewnego rodzaju anturażu. Tutaj jestem na próbie, po prawej stronie już gotowa do występu, więc to też jest taka dosyć ciekawa rzecz. A ten występ był w dniu premiery naszego projektu MsGugu on Tour. To jest taki drugi projekt bliski memu sercu, w którym uczestniczę wraz z Madzią, Anią i Pauliną. I właśnie z tymi czterema naszymi bohaterkami podróżujemy kolorowym vanem po całym świecie. Tutaj zdjęcia z jednej z pierwszych prób jeszcze w zeszłym roku, przed premierą, właśnie mniej więcej o tej porze, styczeń, luty, spotykałyśmy się i przygotowywałyśmy materiał. Jest to prawie godzina dobrej muzyki. Koncert jest adresowany dla dzieci. Jest to trasa koncertowa w języku angielskim. Tu przygotowywałyśmy, prawda, nasze rekwizyty, ponieważ wszystko jest przygotowane od A do Z przez nas, cały nasz van, wszystkie rekwizyty, my gramy na instrumentach, śpiewamy na żywo, same piszemy piosenki i przygotowujemy aranże do tych naszych utworów. Oczywiście coverujemy też znane i lubiane przeboje. O, i tutaj jest dowód na to, że gramy na instrumencie zwanym ukulele. Bardzo sympatyczny jest to instrument, ma piękny, piękny dźwięk. I to jest premiera naszego projektu 1 czerwca w święto Dnia Dziecka w Filharmonii Opolskiej, w sali klubowej miałyśmy swoją premierę. Więc to jesteśmy my, wcześniej na grafice były nasze postacie. Jeżeli chcielibyście kiedyś zorganizować dla dzieci taki koncert, albo organizujecie imprezę dla dzieci, albo imprezę, na której chcielibyście, aby coś dla dzieci się pojawiło, to zachęcam Was serdecznie do kontaktu. No i tutaj nasza ostatnia praca, nasze najnowsze dzieło to jest premiera, taki przedpremierowy pokaz tego, co będziemy chciały pokazać w naszym najnowszym teledysku. Kręciłyśmy sceny, to jest taka scena finałowa, więc moi drodzy, no oglądacie właśnie taką tajemniczą dosyć rzecz, bo nie pokazywałyśmy tego wcześniej. Do teledysku właśnie takiej piosenki w sumie zimowej. No generalnie już mamy dwucyfrową temperaturę, już jest trochę ciepło, ale jeszcze w takim klimacie zimowym. Pamiętam, że jak nagrywałyśmy ten teledysk, byłyśmy na weekend w Głuchołazach, w sobotę nagrywałyśmy, a w niedzielę spadł śnieg. <laughs> Więc taka anegdotka na koniec. I jeszcze na samiusieńki koniec chciałam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, zaprosić ponownie jeszcze raz na koncert Kobiety Kobietom, czyli Festiwal Kobiecych Głosów Fall 2, czyli druga edycja, 29 lutego 2024 roku o godzinie 19 w Narodowym Centrum Polskiej Piosenki. Nie tu w amfiteatrze, chociaż to w zasięgu też myślę Organizacji może w przyszłym roku, ale w sali kameralnej. Dziękuję bardzo.